Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was Transformers Wojna o Cybertron. Zapraszam was na mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście oglądajcie Autoboty. No i słuchajcie, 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 moi mili. Dziś jest finał. Jeden przetrwa, drugi upadnie. Zobaczymy, jak to się zakończy. Cóż tu mamy? Bumblebee, Optimus Prime, Ironhide. Mm, bierzemy <laughs> Optimusa, no. Na wielki finał to tylko przywódca Autobotów.
Działo orbitalne jest unieruchomione, ale okazuje się, że jest to dziki mechaniczny potwór nazywany Tryptikonem. Niczym meteor leci on w kierunku powierzchni planety, żądny zemsty na Autobotach.
Patrz, tam jest! Silnik już pracuje!
Silverbolt, mówi Optimus. Zlokalizowaliśmy miejsce katastrofy. Ruszamy w tamtym kierunku. Na wszelki wypadek pozostańcie w gotowości.
Przyjąłem. Zmierzamy w twoją stronę, ale dotarcie zajmie nam jeszcze trochę czasu.
Myślisz, że ten wielki złom mógł przetrwać upadek z orbity?
Tryptikon jest wytrzymały. Jeśli wciąż funkcjonuje, twoja broń nie przebije jego pancerza. Lepiej wziąć na cel jego systemy uzbrojenia.
Dzięki za radę, Silverbolt. Będziemy uważać.
Co? Czy to jest ogon?
Silverbolt, zlokalizowaliśmy Tryptikona. Już przesyłam współrzędne.
Myśleliście, że możecie mnie zniszczyć? Mnie! Myśleliście, że możecie zniszczyć Tryptikona? Ha! Żałosne!
On się z nas naśmiewa!
Porzuć wszelkie nadzieje, robaku. Śmierć jest nieuchronna.
Słyszałeś, co mówił Silverbolt? Jego pancerz jest zbyt mocny.
On nie może być niezwyciężony. Coś nam umyka.
Spójrz! Chyba jego działka naramienne przegrzewają się. Jeśli uda się spowodować przeciążenie, to może je zniszczyć.
Ironhide ma rację. Musimy tylko wymyślić, jak spowodować przeciążenie.
Wow.
Myśleliście, że możecie mnie zniszczyć. Mnie! Myśleliście, że możecie zniszczyć Trypticona? Ha! Żałosne!
On się z nas naśmiewa!
Porzuć wszelkie nadzieje, robaku. Śmierć jest nieuchronna.
Słyszałeś, co mówił Silverbolt? Jego pancerz jest zbyt mocny.
On nie może być niezwyciężony. Coś nam umyka.
Spójrz! Chyba jego działka naramienne przegrzewają się. Jeśli uda się spowodować przeciążenie, to może je zniszczyć.
Ironhide ma rację. Musimy tylko wymyślić, jak spowodować przeciążenie.
Jezus, jak on mocno bije.
Nasza taktyka działa.
Wszystkich was wdepczę w siebie!
No, jedź.
Zapłacisz mi za to, robaku!
Chyba go rozgniewaliśmy.
Przybyła kawaleria. Airraid, zregeneruj Prima oraz pozostałych. Ja i Jetfire będziemy cię osłaniać.
Rzucam ładunki regeneracyjne! Wystarczy być w ich pobliżu, gdy wybuchną! Silverbolt! Jetfire!
Mam nadzieję, że nie zginęli.
Autoboty! Trypticon będzie atakować! Bądźcie gotowi na wszystko!
Nie uciekniesz przede mną!
Brak energii! Co się dzieje z jego bokami? Przeobrażają się!
Wciąż ma ten sam problem. Zbyt wysoka temperatura. Celuj w zwoje rozproszenia ciepła w okolicy jego żeber.
Postępujemy zgodnie z sugestią Iron...
Nie jest taki twardy.
To musiało naprawdę boleć!
Zmiażdżę cię, zmiażdżę was wszystkich!
Nie przestawajcie, to działa!
Aje. Kurde, amunicji mi zabrakło w ogóle.
Regeneracja systemów uzbrojenia.
Nie mam amunicji, skąd ja mam teraz amunicję tu wziąć? Wow.
Muszę tylko schłodzić nieco broń.
Głupcy, mnie nie można pokonać. Bądźcie świadkami mojej prawdziwej mocy.
Nie spowolniliśmy jego ruchu.
O nie.
Uważaj na jego ogon!
Przywracam zasilanie systemów uzbrojenia.
O nie, ciemny energon.
Moja broń nie robi na nim wrażenia.
Miejcie oczy szeroko otwarte. On musi mieć jakiś słaby punkt.
Rdzenie mocy na jego plecach wyglądają na mało odporne.
Tak, to coś, w co można strzelać.
Autoboty, skoncentrujcie całą siłę ognia na grzbietowych rdzeniach zasilania.
Regeneracja systemów uzbrojenia.
To działa! Ognia!
Nic mnie nie powstrzyma, nic.
No.
Marnujesz tylko mój czas.
Uuu.
Gorzko tego pożałujecie, Autoboty!
Adios. <laughs>
Dzięki, Primusie. Zadziałało.
Nie pokonaliście mnie!
Przegrałeś, Trypticonie. Autoboty? Ruszamy!
Tryptikon został pokonany. Jest to jednak gorzkie zwycięstwo. Optimus wraz z pozostałymi Autobotami obserwują, jak ich współbracia ewakuują planetę w galaktycznych transportowcach.
Udało ci się, Prime!
To nam się udało, Ratchet. Nam wszystkim. Straciliśmy dziś wielu braci. Ale dzięki wspólnym wysiłkom wielu przeżyło, by odnaleźć dom w innym miejscu.
Optimusie, Megatron wciąż gdzieś tam jest.
Dopóki tu pozostaniemy, będziemy z nim walczyć, ale w końcu przyjdzie i nasza kolej, by opuścić Cybertron. W gotowości czeka już nasz galaktyczny transport. Arka. W niej odbędziemy naszą międzygwiezdną podróż. Dokądkolwiek się udamy, Cybertron będzie z nami.
Okej.
No dobrze. Przeszliśmy. Przeszliśmy Transformers Wojna o Cybertron. Jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony, że udało się to przejść. No i będę się starał dorwać upadek Cybertronu, ale to jest naprawdę <laughs> bardzo ciężkie. Ech. Więc dziękuję wszystkim, którzy obejrzą tą całą walkę między Autobotami a Decepticonami. Zostawiam po sobie ślad w komentarzu, w lajku i w subskrypcji. To co? Trzymajcie się i do następnych odcinków, do następnych playlist. No i do transmisji. Trzymajcie się i miłego dzionka, wieczorka i popołudnia. Hejo!